Słuchajcie, jestem w fajnym miejscu. W ogóle to <laughs> sława wszystkim, <laughs> bo się nawet nie przywitałem, ale nieważne, jestem w fajnym miejscu. I tu w tym miejscu chcę wejść na czubek wulkanu. Oczywiście to nie jest wulkan, ale z daleka wyglądał jak wulkan. Nie omieszkałem tu zajechać i zobaczyć, co to jest. Nie pamiętam, gdzie jestem, nie pamiętam, jak to się nazywa. Pamiętam tylko, że przyszedłem tu i chcę tam wejść. Tak więc ja już się pomalutku zabieram do tego. Zaraz będę musiał rzucić cięcie, bo jak widzicie, ludzie wchodzą tam niemal na czworaka. Więc to może być nie bagatela, nie mały problem, żeby się tam dostać. Ale, ale ja idę. Podejmę się tego wyzwania dla was i pokażę wam widok z góry, bo widziałem ten wulkan naprawdę już z kilkudziesięciu kilometrów. Wulkan. <laughs> To nie jest wulkan, ale <laughs> tak wyglądał. Dobra, pauzuję, robię cięcie i wjeżdżam tam z kopyta. Dobra, udało się. Podróż zacząłem tam bardzo stromo i bardzo ciężko. Ale patrzcie, dla jakich widoków. Spójrzcie, co tu z góry widać. Piękny rzepak rośnie, żółciutki. Zobaczcie po horyzont tam. He, daleko, daleko. Przejdę ten wierzchołek dookoła. Tak to wygląda tu. Jest czubek tego wierzchołka, taki płaskowyż na górze. Stromo jakieś siedemdziesiąt pięć stopni. No naprawdę jest, zobaczcie. Rękę tylko wysunąłem. Teraz wracam ręką. Se możecie to wyobrazić. Kto ma pojęcie o górach, to wie. Spójrzcie, wychylam rękę. A teraz tą ręką wracam. Więc to tylko ile? Pół metra wysunąłem telefon. I jak się wszystko zmienia. Sorry, że tak sapię, ale wejść tutaj to naprawdę... No nie wiem. Jest po prostu hardcore. Tak to wygląda. Wiecie co? Nawet spróbuję przyzoomować. O, sorry, zasłoniłem. O, tam daleko, zobaczcie. Tam daleko jest zamek. Gdzie jest?
Lipa trochę na zoomie, jeśli chodzi o jakość obrazu, no ale jest jak jest. Dobra, fajnie, że mogłem to wam pokazać. Aby się schodziło lżej niż wchodziło. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam bracia, siostry. Do następnego.